Jak to dzicz, jak co ty gościu? Siemanko, ja jestem Blow i dzisiaj... Dziś rozpakujemy tą paczkę epickich, zajebistych, dziwnych rzeczy. Czy jeszcze nie wiem, co tam jest, ale na pewno będzie dziwnie, także przygotujcie się. A poza tym, jeżeli chcecie wygrać tą niesamowitą paczkę, to zostawiacie kciuka w górę, subskrypcja na dole i komentarz. I rozdam tą paczkę jednej osobie, a pod koniec podam wam zwycięzcę ostatniego konkursu. A teraz zacznijmy. Szczerze mówiąc, nie wiem, od czego zacząć, ale chyba zaczniemy od rzeczy pierwszej, która chyba jest największa. A mianowicie lodówka! I to nie byle jaka lodówka, ponieważ lodówka na U S B. Widzisz, na U S B. Także jak to działa? <laughs> Jak działa lodówka? No działa jak lodówka. Bierzemy sobie... Tak nie działa lodówka, ale okej. Bierzemy sobie komputer i podłączamy kabelkiem U S B do komputera. Ups, okej. I to chyba już powinno działać. Ale nie, nie wydaje to dźwięków jak normalna lodówka. A, bo mamy tutaj przycisk. Ale akcja. Słyszysz to, dziubas? Chyba to działa. I teraz weźmy sobie jakąś puszkę. Jest to lodówka na puszki, więc otwórzmy. Idealnie, pasuje. I nam się chłodzi. Dobra, zobaczymy, czy to działa. Odłóżmy to. I pod koniec odcinka zobaczymy, czy ten napój zostanie schłodzony. To, to że pewnie nie będzie jakoś bardzo schłodzony, ponieważ nie będę nagrywał tego długo, ale jestem ciekaw. Kolejną dziwną rzeczą z moich dziwnej paczki jest to Le Petit Messenger Aimante. Tak to wygląda i ogólnie przepraszam panią od francuskiego. Wiem, proszę pani, że pani we mnie wierzyła, ale jednak francuski nie jest dla mnie. Ale dobra, o co tutaj chodzi? Mamy taki, taki dymek. Chyba tutaj możemy nagrać wiadomość i odtworzyć. Może jakiś Chińczyk z, z fabryki mi nagra jakąś wiadomość, więc odtwórzmy. Tutaj klikamy ten przycisk. Usuń konto. Nie usunę. Posłuchajcie. Usuń konto. To jest wiadomość chyba do mnie, żeby, do mnie, żebym usunął kanał, więc... Nie, ale tak serio to po prostu klikamy sobie tutaj, przyciskamy. Siemanko, ja jestem Blow, a to jest kolejny odcinek. Zostawcie łapkę w górę. No i teraz możemy sobie kliknąć. Siemanko, ja jestem Blow, a to jest kolejny odcinek. No. Nie nagrał się, że zostawcie łapkę w górę. I chyba możemy to ogólnie odkleić. A nie, bo to jest na magnes. Możemy to przykleić na przykład sobie na lodówce. Moim zdaniem... Możemy to przykleić na lodówce? Na tej nie, ale chyba na zwykłej lodówce możemy. Moim zdaniem motyw bardzo fajny, jeżeli na przykład idziecie gdzieś i chcecie nagrać rodzicom wiadomość, to po prostu klikacie, nagrywacie i oni mogą sobie to odpalić. Polecam bardzo gorąco. Były grzejące kapcie, teraz są grzejące rękawiczki. No co ja tutaj będę mówił? Jeżeli ostatni odcinek oglądaliście, to chyba jest to samo, po prostu... A jakie, jakie stylowe są te rękawiczki. Teraz taka moja ciekawostka, jestem uzależniony od telefonu, pewnie to wiecie. I zawsze denerwuje mnie w rękawiczkach to, że w, przez rękawiczki nie można używać telefonu. Kogo też to boli, to piąteczka. Łączmy się w bólu. Ale dobra, my się nie przejmujemy, ponieważ mamy podgrzewane rękawiczki.
Już widzę, jak będę to używał, jak po prostu będę sobie odpalał to przed wyjściem na dwór. Przecież ja nie wychodzę na dwór, <laughs> więc to mi się nie przyda. Ale sprawdźmy, czy to w ogóle się podgrzeje. Dobra, i tutaj klikamy. Nie no, rękawiczki ogólnie, szczerze mówiąc, spoko zrobione. Niech te rękawiczki się tutaj nagrzewają. I teraz prawdziwy hit. A tak serio jeszcze nie wiem co, ale yy, właśnie nie wiem, co to jest. Zastanawiałem się, ale jest to chyba jakiś mega mały owad, który może być sterowany. Nie wiem, sprawdźmy, jestem. Nie ma co czekać. Zróbmy to, sprawdźmy to. Okej, mamy tego owada i mamy też instrukcję. I chyba po raz pierwszy przeczytam instrukcję. Co to jest? No gdzie jest polski, panie? Dobra, chyba nie przeczytam instrukcji, ale dobra, tutaj klikamy guzik. Jezu, co mu się dzieje? Jak to dzicz? Jak? Co ty, gościu? Czy to jest chyba owad samobójca? No więc... Ej, to spadnie czy nie spadnie? Patrzcie, uwaga. Uwaga! No! Tak, więc to jest owad samobójca. Yy, tak to wygląda i... Jestem ciekaw reakcji niektórych osób, jak się takie coś odpali. Może być spoko. Dajcie znać, to może troluję to moją, moją, moją mamę tym, bo moja mama za niedługo przyjeżdża, to może to będzie dobry pomysł, żeby pojednać mnie z nią. Dobra, podoba mi się. I ostatnia rzecz, której wam nie pokażę, a pokażę wam filmik na YouTubie, ponieważ to jest dosyć fajne i można to wygrać. A mianowicie to nie jest zabawka, to pomoc naukowa, mająca na celu zilustrowanie teorii naukowych wykładanych. No, także ogólnie mamy tutaj mnóstwo części i za pomocą tego możemy sobie zrobić elektryczną wyrzutnię, która pozwoli nam na wyrzucanie naszych papierowych samolotów z prędkością nawet do pięćdziesięciu kilometrów. Wow. Także polecam. Tutaj wam pokażę filmik, jak to wygląda, ale jest fajnie. Dobra, więc teraz finał. Uwaga, sprawdźmy naszą lodówkę. Mam nadzieję, że kola tam dalej jest. Boję się. No, także chyba to jest jakaś złodziejska lodówka. A tak poważnie to cały czas mam tą kolę. Jest chłodniejsza, wydaje mi się, że jeżeli ustawicie to na dłużej, to może naprawdę fajnie działać. Także polecam gorąco, jeżeli... Teraz wam nie polecam, ale polecam w lecie szczególnie, jeżeli będzie już gorąco, to po prostu możecie odpalić sobie taką lodówkę, włożyć tam swój ulubiony napój i po prostu delektować się schłodzonym napojem. Pozdrawiam. No teraz bardziej zimowo, czy te rękawiczki działają? Uwaga, nakładam. O kuźwa, to dzia- Ej, działa. Ciepłe. No, także jeżeli jest wam chłodno przed komputerem, jak siedzicie, to sobie po prostu weźcie, kupcie takie rękawiczki, odpalcie sobie je i możecie sobie dalej grać w ulubioną grę.
Przy okazji po prostu mając ciepłe rączki. Ale znów ten sam problem co ostatnio. Te rękawiczki chyba są na jakiegoś gnomka robione, bo są takie małe, że, że masakra. I nie wiem czemu, ale pewnie czuję, że moja mama zadzwoni po tym odcinku i powie:
Karol, ale te rękawiczki to dla mnie.
jak ostatnio z kapciami, które chciałem wam dać i oddałem wam je, to tak samo moja mama zadzwoniła i poinformowała, że te kapcie dla niej. Pozdrawiam cię, mamo. A ja tymczasem nie, nie zdejmę tego. Dobra, więc tymczasem bardzo dziękuję wam za obejrzenie. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. Jeżeli tak, to oczywiście możecie zostawić kciuka w górę. Ostatni konkurs wygrała ta osoba, którą tutaj też widzicie. Gratuluję, odezwij się do mnie na prywatnej wiadomości na YouTubie i widzimy się w kolejnym odcinku. Mam nadzieję, że wam się to podoba i będzie więcej. No, jak zdejmę oczywiście tą rękawiczkę, także dzięki wielkie, trzymajcie się i piona!